Jeżeli szukacie tanich i sprawdzonych coinsów, zapraszam Was do FIFA shop kropka p l, tam przy wpisaniu hasła Jcob macie pięć procent zniżki. Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam Was w kolejnym odcinku Achievementa na moim kanale. Przed Wami tablica osiągnięć, które już zrobiliśmy oraz, zrobiliśmy oraz te, które dopiero przyjdzie nam osiągnąć. Jest ich siedem, kolejnym do zgarnięcia kartą jest, kolejną kartą do zgarnięcia jest Robben. No i jak nam pójdzie w dzisiejszym odcinku? Zapraszam Was serdecznie. To jest tylko szybkie przypomnienie, jaką drużynę obecnie mamy. Kupiony w zeszłym odcinku Aubameyang ma nam pomóc w zdobyciu e, tych upragnio-, upragnionych osiągnięć. To jest pierwsza drużyna, z którą dzisiaj się zmierzymy, jest to mecz pucharowy. No i bo właśnie mam ten zamiar wygrać puchar w końcu, no i zobaczymy, czy to się uda. dwudziesta druga minuta, mamy pierwszą akcję i to jest żałosna bramka, naprawdę. Znaczy nie ze strony mojego przeciwnika, ale ze strony mojego bramkarza Neuer. To chyba była najgorsza bramka, jaką kiedykolwiek, e, puścił. No, no masakra jakaś. A, no i przegrywamy jeden do zera. E, dwudziesta piąta minuta, jednak mało czasu zabrało Reusowi, żeby oczywiście, e, wyrównać na jeden do jednego. Reus prawa, lewa noga, dla niego to jest obojętne, on strzela z każdej, jest po prostu niesamowity. No ale to już przecież wszyscy chyba zdążyliśmy ustalić podczas tej serii. trzydziesta druga minuta, Reus podaje do Aubameyanga, ten udało mu się jeszcze przed, e, bodajże Pepe tam zabrać tą piłkę. No i strzela w trzydziestej trzeciej minucie na dwa do jednego, dając nam prowadzenie w tym pierwszym, e, pucharowym spotkaniu. No i walka trwała, walka trwała. Jaki, jaka będzie odpowiedź naszego przeciwnika? No powiem szczerze, żadna, bo w czterdziestej minucie Reus, tu nie wolno się bawić przed nim, on to zdecydowanie zawsze wykorzysta. Tutaj dużo błędów mojego przeciwnika też muszę powiedzieć. No i mocną piłką atakuje pie-, siatkę naszego przeciwnika, udaje się, trafia, no i jest trzy do jednego w, e, finalnym rozrachunku. Jednak myślę, jest trzy do jednego, co by tutaj zrobić, może jakieś osiągnięcie inne? No i postanowiłem, że Matt Hummels, e, wejdzie za Aubameyanga na atak i liczyłem na to, że strzeli dwie bramki na przykład głową, dające nam, e, właśnie achievement, gdzie dw-, jeden zawodnik obrońca musi strzelić dwie bramki w jednym meczu. No i moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że niewiele się działo. Mam tutaj siedemdziesiątą ósmą minutę, chyba jedna z najciekawszych akcji mojego przeciwnika. Uderzenie Modricza lewą nogą, ale tuż obok mojej bramki. No i tak oto kończy się ten mecz po, e, właśnie dziewięćdziesięciu minutach. Wygrywamy trzy do jednego, Matt Hummels nie strzelił żadnego gola, a my żadnego osiągnięcia niestety nie zdobywamy. Tak ta wygląda tablica. Wszystko tutaj wydaje się już nie aż takie trudne, chociaż powiem szczerze, g-, wygraj ligę bez porażki to chyba będzie najtrudniejsze jakiekolwiek osiągnięcie. Najbardziej liczę na bramkę od słupka oraz pięć rożnych, żeby zdobyć tych ważnych dla mnie zawodników, no i może wygrać puchar. Kolejnym naszym przeciwnikiem w dzisiejszym odcinku jest troszkę takiego, e, no w sumie to jest B P L pomieszane delikatnie z B B W A. dwudziesta szósta minuta, mamy akcję naszego przeciwnika, tutaj Santi Cazorla przepięknie uderzył, Neuer bez szans i w dwudziestej szóstej minucie nasz przeciwnik wychodzi na prowadzenie jeden do zera. Achievement dwa musi się lepiej spisywać. Rojas, muszę wam powiedzieć, że on teraz pięknie podaje do Reusa, uderza Reus, no i oczywiście nie kto inny daje nam ponownie remis jeden do jednego w czterdziestej czwartej minucie. A tutaj już sześćdziesiąta minuta, uderzenie Mata Hummelsa dające nam dwa do jednego. Jak wcześniej w poprzednim meczu mu się nie udało, to tak teraz postanowił się zrewanżować, no i Strzela głową do nasz-, w bramkę naszego przeciwnika. siedemdziesiąta dziewiąta minuta, jednak Soldado dostał piękne podanie, no i on takie sytuacje wykorzystuje, dając remis naszemu przeciwnikowi. No i pod koniec będzie naprawdę, naprawdę gorąco, bo, bo ponieważ miałem cztery rzuty rożne już zaliczone w meczu, no i ten piąty dałby mi naprawdę osiągnięcie, a tutaj chciałem uderzyć tak, żeby sparował to bramkarz naszego przeciwnika na rzut rożny, osiągnięcie by było, ale Rojas postanowił się mi przeciwstawić i strzelił pięknego gola lewą nogą. Zupełnie nie o to mi chodziło, ale wyszło naprawdę ładnie. osiemdziesiąta, osiemdziesiąta dziewiąta minuta, dziewięćdziesiąta już praktycznie Arnold, zobaczcie na to uderzenie na krótki słupek lewą nogą, praktycznie z woleja, no nic dodać, nic ująć, dwie srebrne karty, które rozwaliły naszego przeciwnika w samej końcówce, dając nam bezproblemowe zwycięstwo dwoma bramkami. cztery do dwóch ostateczny wynik. Strzelał dla nas oczywiście Arnold, Rojas, Hummels oraz Reus. Dla niego Soldado, Cazorla. No i to jest właśnie to. Jak widzicie, cztery rzuty rożne. Nie udało mi się w końcu walczyć tego piątego, czyli nadal osiągnięcia niestety nie ma, a to jest nasza sytuacja obecna w pucharze. No i tak, moi drodzy, o, oto właśnie kończy się kolejny odcinek Achievementa. Nadal brakuje mi pięciu rożnych w meczu. Jak tylko się to uda, chyba to będzie najszybciej. Może strzel bramkę od słupka, zobaczymy. No ale ja już nie mogę doczekać się tego Robena, który mam nadzieję poprawi naszą grę. To tymczasem to tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem.